Dla kibiców hokeja na trawie to miał być weekend jak każdy inny, pełen emocji i pięknych bramek. Prawdziwym hitem kolejki miało być starcie Grunwaldu Poznań z AZS-em Politechniki Poznańskiej. Jednak sobotni mecz został odwołany. Powód?
Dwóch zawodników mam zakażonych COVID-19. Jeden zawodnik jest skierowany na kwarantannę przez Sanepid, 4 z 4 jest w autoizolacji i jeszcze wczoraj jeden też zawodnik też ma podejrzenie COVID-19, czyli ilość zakażonych przekroczyła mi możliwość wystawienia zespołu, a wiadomo, że gra 11 ludzi i dlatego byłem zmuszony poinformować Związek Hokeja na Trawie Polski, że nie jestem w stanie zagrać tego meczu derbowego.
Niepokojący stan zdrowia w kadrze wojskowych to nie jedyne zmartwienie Polskiego Związku Hokeja na Trawie. Na początku miesiąca działacze podjęli decyzję o zawieszeniu rozgrywek młodzieżowych, a na wczorajszym spotkaniu prezydium zarządu oraz Wydziału Gier i Dyscypliny ustalono, że wszystkie jesienne zmagania seniorskie zostaną przeniesione na wiosnę.
Stwierdziliśmy, że zachorowania, kwarantanna, a także taka obawa zawodników przed wirusem mogłyby te czynniki wypaczać wyniki spotkań. Chcieliśmy, żeby o rezultatach decydował sport, a nie sytuacja epidemiologiczna. Po drugie, jesteśmy skromnym związkiem, nie jesteśmy w stanie sfinansować testów na obecność COVID-19 w organizmie zawodników.
Co prawda PZHT zadecydował o przeniesieniu spotkań na nowy rok, jednak pozostawił też klubom furtkę do ewentualnej gry w listopadzie. Wystarczy bowiem, aby drużyny porozumiały się między sobą oraz ze związkiem w kwestii rozegrania spotkania zaległego lub spotkania awansem i ustaliły dogodny termin pomiędzy 2 a 22 listopada. Takiego rozwiązania nie wyklucza aktualny mistrz Polski.
Tak jak tylko będziemy zdrowi, będziemy grać, zależy też od naszych przeciwników, ale już od razu zdradzę, że dzisiaj jeden zawodnik ze względu na sprawę rodzinną, czyli żona miała kontakt, też idzie na autoizolację i <laughs> 10 dni nie będziemy mieć kontaktu, ale mówmy, że się zbliżają święta, święto zmarłych się zbliża, czyli jak to jest do 2 listopada, może to się wszystko już wyrówna.
Jak dotąd związek nie poinformował o nowym harmonogramie rozgrywek.